Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj nagrywamy, znaczy ja nagrywam, no wy oglądacie. I jeszcze przed nagrywaniem, jeszcze przed przejściem do odcinka zostawcie subika, łapkę w górę. Proszę was. I chcę, żebyście dołączyli do mojego klanu. Nazywa się Koksysteka. Dołączajcie. No i co? Zaczynamy pierwszą giereczkę. Może tak. Dobra. Zaczynamy. Jak chcecie zagrać ze mną razem, będziecie mieli jakieś tam procenty, bo mój klub jest aktywny. Możecie dołączać. Każdy może dołączać. Jak zostawicie subika, to mi będzie bardzo dobrze. Łapeczkę też zostawiajcie. I udostępniajcie moje filmy. Kurde, ścięło się. O nie. O nie. Ludzie, ścięło się. Dobra. No to dzisiaj sobie nie pogramy, ale pamiętajcie, zostawcie subika i łapkę w górę. I do, do następnego. Pa.